Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aby wymienić świece zapłonowe w samochodzie, wystarczy wykonać 5 prostych czynności. Aktualizacja, 22 grudnia 2023, 12:26 jest opublikowano, 7 grudnia 2021, 14:27 jest. Posiadanie samochodu wiąże się z dużą odpowiedzialnością, zarówno podczas jazdy, jak i konserwacji. Są kwestie, które z pewnością powinny być wykonywane przez ogólnego mechanika lub specjalistę, ale wymianę świec zapłonowych można wykonać samodzielnie w 5 krokach. Chociaż dla wielu może to być trudne zadanie, prawda nie jest taka, dlatego podzielimy się z Tobą poradami ekspertów, abyś mógł nauczyć się wymieniać świece zapłonowe w swoim samochodzie w zaledwie 5 krokach, jak ekspert. Świece zapłonowe odgrywają ważną rolę w działaniu silnika benzynowego samochodu, dzięki czemu może on mieć dłuższą żywotność. Jeśli świece zapłonowe nie są w dobrym stanie, będzie to miało wpływ na silnik, a ich żywotność ulegnie skróceniu, dlatego tak ważna jest ich regularna wymiana. Uruchomienie samochodu zależy od tych części. Zużycie świec zapłonowych spowodowane różnymi czynnikami. Zużycie zależy od kilku czynników, takich jak typ samochodu, sposób jazdy i przebieg pojazdu, podkreśla strona Solo Autos. To, co decyduje o wymianie świec zapłonowych, to moment, w którym zaczynasz rejestrować pewne trudności w zapłonie silnika. Gdy wykryjesz te usterki, nie wahaj się wymienić tych podstawowych części do jego działania. Oprócz wpływu na żywotność silnika, świece zapłonowe w złym stanie oznaczają również wyższe zużycie paliwa. Ogólnie rzecz biorąc, samochody mają jedną świecę zapłonową na cylinder, TJ. V6 będzie miał 6, ale należy wziąć pod uwagę, że istnieją pojazdy, które mają dwie na cylinder. 1. Świece zapłonowe i materiały potrzebne do ich wymiany. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest posiadanie niezbędnych narzędzi i produktów do wymiany świec zapłonowych. Nie zapomnij postępować zgodnie z zaleceniami producenta samochodu dotyczącymi marki świec zapłonowych, ponieważ jest to dobry początek, aby upewnić się, że wszystko pójdzie idealnie. Potrzebny będzie klucz do świec zapłonowych, narzędzie do rozłupywania lub zacisk, taśma izolacyjna i opcjonalnie inny klucz, Nasadka i przedłużka, które pomogą w wykręceniu świec zapłonowych. 2. Demontaż przewodów lub cewek świec zapłonowych. Pierwszą rzeczą do zrobienia jest zlokalizowanie świec zapłonowych. Zwykle znajdują się one w pobliżu silnika, w niektórych przypadkach na górze. W innych pojazdach są one zwykle ukryte pod plastikową osłoną. Po ich znalezieniu następnym krokiem jest usunięcie przewodów lub cewek z każdej świecy zapłonowej. Zaleca się oznaczenie każdego z nich taśmą, aby wiedzieć, gdzie się znajdują. Usunięcie przewodów lub cewek nie wymaga dużego wysiłku, wystarczy je lekko pociągnąć. Eksperci zalecają, aby dokładnie wyczyścić studzienki świec zapłonowych, ponieważ wszelkie zanieczyszczenia, które dostaną się do silnika, mogą wpłynąć na jego działanie. Należy więc zwrócić szczególną uwagę, aby upewnić się, że każdy otwór jest czysty. 3. Usuwanie zużytych części świec zapłonowych. Następny krok jest bardzo prosty. Należy odkręcić każdą ze świec zapłonowych za pomocą klucza do świec zapłonowych, a jeśli go nie masz, możesz to zrobić za pomocą klucza, znanego jako grzechotka i matrycy 5/8. Należy pamiętać, że lewa strona luzuje, a prawa dokręca. W niektórych przypadkach konieczne jest użycie przedłużki, aby dosięgnąć świecy zapłonowej. Gdy świeca zapłonowa jest poluzowana, należy ją wykręcić. Pamiętaj, że każdy otwór świecy zapłonowej musi być czysty przed włożeniem nowej świecy zapłonowej. 4. Otwórz nowe świece zapłonowe. Teraz należy otworzyć nowe świece zapłonowe, aby skalibrować je jedna po drugiej. W tym celu należy użyć kalibratora i postępować zgodnie z zaleceniami producenta, aby doprowadzić świece zapłonowe do prawidłowego poziomu. Chociaż każdy samochód wymaga różnych mierników świec zapłonowych, są one zwykle skalibrowane w zakresie od 0,028 do 0,060 cala. Aby uzyskać najlepszą wydajność, należy zapoznać się z zaleceniami producenta samochodu. Nawet producent świec zapłonowych zaleci pewne rozmiary dla prawidłowego funkcjonowania produktu i wydajności silnika. 5. Montaż nowych świec zapłonowych. Po ich prawidłowym skalibrowaniu, zamontuj każdą świecę zapłonową w odwrotnej kolejności, w jakiej zostały zdemontowane. Najpierw dokręć je ręcznie, a następnie użyj specjalnego klucza i dokręć je o 1/8 obrotu. Nie należy ich dokręcać zbyt mocno, ponieważ może to spowodować uszkodzenie silnika. Sprawdź również instrukcję obsługi samochodu pod kątem zaleceń producenta, ponieważ nie powinny one być zbyt ciasne. Gdy świece zapłonowe są już na miejscu, następnym krokiem jest ponowne podłączenie przewodów lub cewek do każdej z nich. Jeśli miały plastikową osłonę, należy ją również umieścić. Po wykonaniu wszystkich tych czynności należy zamknąć maskę, a następnym krokiem jest uruchomienie samochodu.
aby można było sprawdzić, czy wymiana świec zapłonowych zakończyła się sukcesem. Jeśli zapłon silnika działa bez większych problemów, powinieneś być zadowolony, ponieważ wykonałeś całą procedurę poprawnie. Przeczytaj również.